Nazywam się Mona Antymagata i idę właśnie do teatru.
A ja jestem Pędrek Wyrzutek.
Czy chciałbyś pójść ze mną?
A jaki to teatr? Opera?
Nie, to nie jest opera.
To może teatr dramatyczny?
O nie, nie, nie. To jest teatr wojenny.
Czy do teatru wojennego trzeba kupować bilety?
O to się nie martw.
Z przyjemnością pójdę z tobą. Czy mogłaby mi pani powiedzieć, kto to są ci dwaj tam? Jeden po jednej stronie furtki, a drugi po drugiej. Stoją tak i piją piwo.
To są nieprzyjaciele.
Czyżby? Przecież nie biją się ze sobą.
Nie biją się, ponieważ są żołnierzami.
Sądziłbym raczej, że jeżeli są nieprzyjacielskimi żołnierzami, to nie powinni pić piwa ze sobą.
A dlaczego?
Ponieważ to może być żenujące. Najpierw pić piwo ze sobą, a potem się bić.
Och, jaki ty jesteś śmieszny. Przecież żołnierze nie są tu wcale po to, żeby się bić.
No to kto w takim razie się bije, jeżeli nie żołnierze?
Biją się ci dwaj naukowcy, o tam, stojący po obu stronach polany. Jeden ma długą białą brodę i okulary, a ten drugi ma długą czarną brodę i okulary.
Hydrocetydyna, fedryna, słonina, żelazek srebra, kakodylatum, mrożona woda dystylata, rubrum dodekahedron.
Acidum salicylicum, diaminofotographicum, zinzi azo alfa alfa, rubrum icosahedron.
No to teraz już możemy iść i napisać sprawozdanie do gazety.
Czy to już wszystko?
Tak, już po wszystkim. Przynajmniej na dzisiaj.
Przedstawienie trwało raptem tylko kilka minut.
Polana zniszczona jest już doszczętnie. A ludzie nie mają zwyczaju bić się na zniszczonych polanach. To bardzo miły ptaszek.
Bardzo miły ćwir.
Biedne stworzenie.
Jej gniazdko znajdowało się zapewne na tej polanie i zapewne zostało doszczętnie zniszczone. I na dodatek pewnie ma ból zęba.
Czy ptaki mają zęby?
Nie mają zębów, ale mogą odczuwać ból. One naprawdę mogą być bardzo nieszczęśliwe i śpiewają wtedy tak błogo. Co zresztą zgadza się z moją teorią, która dowodzi, potwierdza i przekonywa, że trzeba mieć ból zęba i w ogóle być nieszczęśliwym, żeby móc stworzyć prawdziwe dzieło sztuki.
Ja nie chcę się wtrącać, ale nie sądzę, że to jest zgodne z prawdziwym stanem rzeczy, że ptaki śpiewają piękniej wtedy, kiedy mają ból zębów.
Coś podobnego! A kimże ty jesteś, smarkaczu, że mi się tu ośmielasz wypowiadać przeciwko mojej teorii, znanej na cały świat pod nazwą ból zęba a sztuka? Gadaj! Kim jesteś, o ty niegodne, niewdzięczne stworzenie? Gadaj!
Niestety, ja nie bardzo dobrze wiem, kim jestem.
Kimkolwiek byś był, to precz z tobą! Ćwir! Ćwir!
Ćwir.